Cześć, jesteśmy już w wiosennych warunkach, całe szczęście. Zima nam chyba odpuści. Mamy kwiecień. Tak jak obiecałem, nagrywam krótki filmik ze zmian, jakie zostały przeze mnie dokonane w Benku przez zimę dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego na ten sezon motocyklowy dwa tysiące dwudziesty drugi. Wspominałem, że na pewno będą grzane manetki i są grzane manetki Oxford. O ile pamiętam, to jest model Touring. Bardzo fajne manetki, bardzo dobrze dają sobie radę. Te same były w Fazerze, który, który mogliście obejrzeć na poprzednim wideo. Działają w porządku, umiejscowienie kontrolera, jak zwrócicie uwagę, troszeczkę odgiętą blaszkę, jest ona zamocowana na uchwycie lusterka, dokładnie w tym miejscu na, tą, na tej śrubie. Dodatkowo zdecydowałem się na handbar riser, to jest rzeczywiście fajne rozwiązanie, w szczególności dla wyższych osób, natomiast w moim przypadku zależało mi na tym, żeby nie uderzały kable od podgrzewanych manetek o bak. Niestety w przypadku tego egzemplarza działo się tak, że ta niższa kierownica, dokładnie te, te kilka centymetrów w dół zahaczała o, o bak paliwa, no co było kłopotliwe przy jakimś zawracaniu, manewrowaniu, a poza tym irytujące samo w sobie. W związku z tym, że troszeczkę tutaj handbar riser przybliża nam kierownicę, no to ręce są delikatnie bardziej ugięte, ale to jest nawet wygodne, o, mamy ją wyżej, więc jakoś się to bilansuje. Dodatkowo wymagało to lekko przesunięcia handbarów, handbarów do góry, dlatego że w przypadku handbar risera kierownica musi być pod innym kątem ustawiona, no i te handbary fabrycznie mm, zamocowane rzeczywiście były za, za wysoko. Tak to wygląda. Dodatkowo dołożyłem takie lampki. One są naprawdę bardzo potrzebne, to niesamowicie poprawia widoczność. W ogóle tutaj nie ma o czym mówić. Wszystkim polecam. Zresztą jak zobaczycie te gmole, one są tak naprawdę tak skonstruowane, że to aż prosi się o to, żeby tutaj było zamocowane coś więcej. I daje to fajnego charakteru. Zaraz zobaczycie, jak one świecą.
Tu już jak widzieliście wcześniej też deflektor Darko, jak polecam, bardzo fajna firma. O, jest wersja Evo, także jest fajnie tutaj wycięty, pasuje do tej, do tej szybki, ale też wiem, że są y, wyższe szyby. Givi chyba robi to w bardzo dobrych cenach, w zasadzie to wychodzi porównywalnie jak zakup, y, zakup takiego, y, takiej dokładki, takiego deflektora. Cóż mogę więcej powiedzieć? Tak jak wspominałem w poprzednim filmie, mam sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i uważam, że ten motocykl jest idealny pod właśnie taki, e, taki wzrost. Ja się czuję na nim bardzo dobrze, nogi mam ugięte w zasadzie pod kątem prostym. Kanapa jest wygodna, jest mięciutka, duża. Wydaje mi się, że tu jest jakaś żelowa wkładka, bo to naprawdę fajnie, fajnie działa i jest bardzo wygodne. Jeśli chodzi o pozostałe dodatki, to uchwyt na telefon. To już tak kupiłem z tym uchwytem motocykl i kufer Kappa. Ten kufer to jest absolutny must have, to wszystko możecie tam wrzucić. Powinny wejść dwa kaski, chociaż w przypadku mojego kasku tam się mieści jeden. Z drugim jest lekki kłopot, ale gdzieś pojedziecie na wycieczkę, przespacerować się, to zawsze można włożyć sobie tam rzeczy, których nie będziecie ze sobą, ze sobą zabierać. Co więcej, tak jak z wielu filmów na pewno wiecie, tutaj mamy silniczek pięćset, czterdzieści osiem koni mechanicznych. Ja tutaj nic nie modyfikowałem, wydech jest oryginalny, w silniku wszystko jest oryginalne. Na razie chcę, chcę pozostać przy tym oryginale, zobaczyć jak to jeździ, bo nie zdążyłem jeszcze nakręcić zbyt dużo kilometrów, około półtora tysiąca od kiedy go kupiłem. Kupiłem go w listopadzie, przez zimę nie jeździłem, także, także chciałbym jeszcze trochę popróbować tak jak jest dane przez producenta. To jest już wersja poliftowa, więc ona jest naprawdę fajnie wykonana, są poprawione pewne elementy, to wygląda po prostu lepiej, lepiej działa. Natomiast nie ma co ukrywać, no jest to motocykl budżetowy. W tej klasie no, musicie zwrócić uwagę, że te wszystkie plastiki, tak jak słyszycie, one są twarde, z takiego taniego dosyć plastiku, w szczególności jeśli chodzi o ten element. Tutaj nie jest źle, tutaj naprawdę nie jest źle. Natomiast jak demontowałem je przy okazji montażu i manetek podgrzewanych i, yy, i tych lampek, no to było widać, że to jest, yy, to, to jest troszkę gorsza, gorsza jakość, ale to chyba wszyscy się z tym godzimy, kupując motocykl za te pieniądze nowy, yy, to naprawdę nie ma na co narzekać. One są spasowane dosyć dobrze, czasami się zdarzają jakieś Wibracje. Niektórzy użytkownicy zgłaszają takie, takie problemy. W moim wypadku były, natomiast po rozebraniu tej części plastików z prawej strony i złożeniu, jak wspomniałem, do montażu lampek, okazało się, że te wibracje zniknęły, także być może po prostu któraś ze śrubek była nie do końca mocno skręcona. Ja też je skręciłem później na Loctite, co na jakąś tam może większą pewność daje, że będzie się to lepiej po prostu trzymać. To jest wersja X, więc ona jest trochę podniesiona. No, nie polecałbym dla osób poniżej metra osiemdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu. Wydaje mi się, że to jest taki optymalny wzrost na ten motocykl. No i oczywiście w górę myślę, że do okolic dwóch metrów, może nawet więcej, to nie będzie tutaj nikt się czuł na nim niekomfortowo. Raczej dla osób troszkę niższych polecam tą wersję bez X. Wtedy sobie bez problemu dacie radę, dosięgniecie, dosięgniecie nogami do y, ziemi. No szczególnie, że jest to jednak motocykl y, taki, nazwijmy to adventure, no więc w różny teren będziecie wjeżdżali, jakieś kolejny, no żeby nie brakło po prostu, żeby wam nie brakło w takich sytuacjach, w szczególności awaryjnych. Fajnie wyglądają te, te szprychowane koła. To się wszystko sprawdza, te koła są odpowiedniej wielkości. Z przodu mamy dziewiętnastkę, z tyłu siedemnastkę, opony Metzeler Tourance, które też sobie fajnie radzą i na asfalcie, i na drogach szutrowych. Jak widzicie, troszkę jest brudny, bo właśnie postara-, po-, postanowiłem wjechać sobie w takie tereny boczne, gruntowe i, i, i sprawdzałem. No rzeczywiście tutaj sprawdzają się te uwagi co do przedniego zawieszenia. Udało mi się je już dobić. Nie jest to nic przyjemnego. Jest to taki huk, który, który no, wydaje wam się, że coś, coś się stało z tym motocyklem. Natomiast to, to też nie były jakieś ekstremalne warunki, także uprzedzam, jeśli jesteście też troszkę ciężsi, na zwykle wyższe osoby tą większą wagę mają, to, to rzeczywiście może się zdarzyć tak, że gdzieś to zawieszenie z przodu dobije. Ale to nie zdarza się zbyt często. Mi się zdarzyło w tej chwili raz i, i myślę, że jest to jak najbardziej do przeżycia. Oczywiście wszelkie modyfikacje są możliwe. W tej chwili ten motocykl jest na gwarancji, więc ja tutaj nie zamierzam niczego, niczego ruszać. Zresztą mi pasuje. Ja się godzę na wszystkie te, te minusy, które dotyczą tego motocykla w tej cenie i godzę się też na plusy, których jest zdecydowanie więcej. Moim zdaniem naprawdę jest to cena, jakość to No nie znajdziecie niczego, niczego podobnego w, w tej cenie, co da wam taką frajdę, taki wygląd. Ludzie zwracają na niego uwagę, zwłaszcza w tym żółtym kolorze, ale też fajne kolory, czerwony, taki zielonkawy. Ja na początku chciałem szary, ale, ale trafiłem akurat takiego, e, lekko, lekko używanego. Miał przejechane około tysiąc pięćset kilometrów, właściciel go sprzedawał z jakichś powodów prywatnych i, i, no i rzeczywiście w tym kolorze fajnie się prezentuje. Jestem zadowolony, że dokonałem takiego, takiego wyboru. Bak paliwa dosyć duży, tu jest około dwudziestu litrów, więc przy średnim spalaniu na poziomie pięciu litrów jesteście w stanie przejechać czterysta, czterysta kilometrów. Prędkość przelotowa no sto dwadzieścia, sto czterdzieści. sto czterdzieści to już jest takie maksimum, które jeszcze się w miarę komfortowo czujecie, ale już, yy, no, słyszymy, że, że to są wartości dla tego motocykla, które powodują u niego jakieś zmęczenie. Yy, Natomiast no, takimi motocyklami no, też nie, nie jeździ się zbyt szybko i moi znajomi, którzy mają motocykle o, o większej mocy, jeździłem z nimi jeszcze na fazerze, no to zawsze jeździliśmy wolniej, przez co ten fazer z kolei się męczył, bo fazer, fazer ma ochotę na jazdę szybszą, yy, także też ta decyzja o zmianie z F Z sześć na, na Benelli, yy, była, myślę, słuszna. Ym, Jeśli chodzi o fazera, to poszedł już w dobre ręce. Właściciel na pewno będzie z niego zadowolony, bo też fajna maszyna. E, natomiast ja uważam, że na, na mnie, na mój wzrost ten fazer był ciutkę, ciutkę za mały. E, na pewno było to jedno z moich marzeń motoryzacyjnych, także spełniłem je po latach i, i cieszę się, że miałem taką możliwość, a, a teraz czas na, na coś innego. Konstrukcyjnie, tak jak widzicie, tutaj rama stalowa, ona wygląda też bardzo fajnie, to się fajnie prezentuje, jest taka czarna, matowa. Co ciekawe, te gmole są bardziej takie w połysku, a rama jest typowo taki, taki proszek, taki mat. Stopka boczna, stopka centralna. Bardzo masywne są te stopki, to też fajnie wygląda. Podnóżki z wyjmowanymi gumkami i te z tyłu, i te, i te z przodu. Można tutaj bez problemu sobie jeździć z dobrym trzymaniem buta. Kiedy wyjmiemy te gumeczki, gdzieś tam pojeździć w teren. No tutaj mamy wyjście na kabel U S B. Można sobie podpiąć, działa. Fajny bajer w dziwnym miejscu, ale, no ale daje radę tak naprawdę. Tutaj powietrze opływa, więc ten kabel nie lata, ale tak pod kątem na przykład jakichś opadów deszczu to nie jest zbyt dobre miejsce. Światła mamy na normalnych żarówkach plus LEDowe dzienne.
To też wygląda przyzwoicie, natomiast myślę, że do tych LEDów bardziej by pasowały jakieś takie białawe, białawe żarówki. To by wyglądało trochę lepiej. Zawieszenie jest upside down. Tu widać takie masywne, też grube golenie. To wygląda też fajnie. Tutaj mamy taką osłonę, która, która nas chroni przed, przed błotem. Z tyłu światła L E D, kierunkowskazy też są L E D. Wydech coś nam przypomina, a konkretnie przypomina nam Africatwin. Nawet podobnie brzmi. Tarcze takie pływające, także to też nawet wygląda przyzwoicie. Podobno, podobno tutaj się angażowała w produkcję tych hamulców firma Brembo, a w zawieszenie Marzocchi. Ale ile w tym prawdy, tego nie wiem. Gdzieś to kiedyś wyczytałem, także nie chcę wprowadzić Was w błąd, ale nawet jeśli by tak było, no to, to, to myślę, że pozytywnie. Jest taka możliwość, w końcu to jest projekt włoski. Także czemu nie? Damper tylny w ten sposób się prezentuje. Ten damper jest z regulacją, ale ona nie jest zbyt duża. Dostęp do tej regulacji też nie jest jakiś rewelacyjny. Tu mamy demontowane to siodło, tu pod siodłem mamy akumulator. Jeśli chodzi jeszcze o plastiki, no to tak jak wspomniałem, no tu też widać, że to jakościowo no są one troszkę gorsze niż u konkurencji, droższej konkurencji, no więc siłą rzeczy tam będą lepsze, natomiast to chodzi fajnie, jest taki przyjemny klik, wszystko chodzi pewnie. Mamy dodatkowe dwa przyciski, jeden i drugi, pod który możecie sobie podpiąć dowolne urządzenie. Ja tu mam akurat podpięte właśnie te dodatkowe światła, światło awaryjne, rozrusznik, kluczyk, który też wygląda fajnie, taki scyzoryk. No jest to wszystko przemyślane, myślę, no ponad to, czego można by się było spodziewać od motocykla za te pieniądze. One w tej chwili troszkę podrożały, wszystko nam drożeje, więc i motocykle idą w górę, ale dalej to jest bardzo akceptowalny poziom cenowy. Także warto, warto się rozejrzeć, spróbować. No, jako fani motoryzacji próbujemy różnych rzeczy, więc czemu nie? Czemu nie pojeździć Benelli? Czemu nie spróbować Benelli? Czemu się nie pozachwycać tą, tą motoryzacją troszkę tańszą, tymi motocyklami, które do niedawna stanowiły pewną egzotykę. Dzisiaj tego jeździ pełno w Polsce, w Europie.
Ale dalej budzi zainteresowanie. Ta linia jest bardzo fajna, naprawdę to wygląda bardzo, bardzo przyzwoicie. Dobra, odpalimy teraz, zobaczymy, jak to brzmi. O, awaryjny. Pompa dosyć długo, długo chodzi, ale można dużo wcześniej zacząć odpalać. Zegary się też przyjemnie się prezentują. Są czytelne. Tutaj mamy temperaturę cieczy, godzinę, nieustawioną jeszcze, bo akumulator był wyjęty na zimę. Wskaźnik biegów, wskaźnik paliwa, prędkościomierz elektryczny, przebieg, no i oczywiście obrotomierz. A B S się zawsze świeci na początku, potem gaśnie przy przejechaniu kilku metrów. Troszeczkę wyregulowałem sobie tutaj też manetkę, bo te fabrycznie te manetki gazu mają dosyć duży luz. W tej chwili, jak widzicie, to już bierze tutaj od razu. Klamki też są wyregulowane pode mnie. Lusterka w tej wersji poliftowej też się fajnie prezentują. Zobaczcie, jest taki, no, a la carbon, coś takiego. To wszystko fajnie gra ze sobą. Jest nowoczesne na pewno. Lampki. Jak wspomniałem, tu jest przycisk, który sobie podpiąłem te lampki. I one świecą tak, no w dzień teraz pewnie nie zobaczycie za dużo, ale, ale widać, że, że są to mocne LEDowe lampki. Światło białe. Bardzo dobra widoczność motocykla. Od razu, od razu widać, że coś jedzie, że żeby zwrócić na to uwagę, także dla kierowców samochodów to jest też taki bonus, żeby nas lepiej widzieć, a my też się bardziej komfortowo czujemy. Niemniej oczy dookoła głowy zawsze. Te światła fajnie też wyglądają, fajny kształt, z tymi LEDami się fajnie to wszystko komponuje. Kierunkowskazy L E D, które też nowocześnie bardzo wyglądają. Zobaczcie, w ten sposób są widoczne, nie ma z tym problemu. Tutaj też mamy LEDy. I trochę teraz posłuchajcie, jak, jak ten wydech brzmi.
Sporo osób też pyta o pozycję na tym motocyklu, więc króciutko zobaczcie, jak to wygląda. Przy handbar riserze ręce są w moim przypadku lekko, naprawdę lekko ugięte. Bez problemu zasięg ramion przy skręcaniu daje radę. W tej chwili kierownica jest wyżej, także tak naprawdę tutaj prawie że na poziomie, na poziomie klatki piersiowej mamy ustawione ręce. No to jest wygodne. To jest wygodne, bo ręce się naprawdę mniej męczą. Przy okazji zobaczcie, te manetki Oxforda naprawdę fajnie wyglądają i one są dużo lepszej jakości. Tu mamy zresztą taki napis też Oxford. One są lepszej jakości niż te oryginalne. Tu mam lusterka. Widok z tych lusterek jest w porządku. Widoczność z tyłu naprawdę jest ok. Przy moim wzroście ten deflektor mam gdzieś na wysokości między brodem a, brodą a nosem. Natomiast jeśli chodzi o to zasięg tutaj nóg, przy moim wzroście metr dziewięćdziesiąt pięć przypominam, no to zobaczcie, że te nogi są lekko ugięte. To wcale nie jest też tak, że, że tutaj, y, no, mam tak stuprocentowo, stuprocentowy komfort w jakichś sytuacjach awaryjnych. Także no, ta różnica dziesięć do piętnastu centymetrów wzrostu może być znacząca. Także dla wszystkich, którzy zamierzają zakupić wersję X, polecam się przymierzyć, przejechać i, i dobrze zastanowić w różnych sytuacjach, popróbować, jak to będzie u Was z tym zasięgiem, zasięgiem nóg. Tutaj nogi w ten sposób ugięte, także to jest naprawdę kąt taki odpowiedni dla mnie, jeśli o to chodzi. Kąt ugięcia, w ten sposób to wygląda. Jest ok. No i widok tutaj z perspektywy kierowcy. Tutaj też na pewno czytaliście, widzieliście, że ten korek jest, to jest dosyć dziwne, bo to naprawdę już nie wymagałoby dużej inwestycji, ale on nie ma zawiasu, więc niestety musicie się nastawić na to, że... Ale piękny zapach benzyny. Super. Musicie się nastawić na to, że za każdym razem przy tankowaniu no, trzeba ten koreczek gdzieś sobie tam odłożyć na bok. Nie jest to jakiś problem, ale, ale zawsze. No i zobaczcie, że, że jeśli chodzi o włożenie tego korka z powrotem, no to jest to mniej wygodne jednorącz, zwłaszcza kiedy nagrywamy film. Dobra, korek zamknięty, musiałem poradzić sobie oburącz jednak.
Także słuchajcie, warto próbować różnej motoryzacji. Warto próbować tej motoryzacji chińsko-włoskiej. Czemu nie? Jeździ się na tym naprawdę przyzwoicie. Jeśli nie potrzebujecie osiągać jakichś niebotycznych prędkości, szosujecie, lubicie taką jazdę przy prędkościach rzędu stu trzydziestu na godzinę, to, to jak najbardziej. Z wyprzedzaniem nie ma żadnego problemu. To jest pięćdziesiąt koni, więc to też nie jest mało, jakby na to nie patrzeć. W jakimś lekkim terenie też się pobawicie. Zachęcam do obejrzenia różnych filmów, też jak w cięższym terenie on sobie radzi. To już wymaga trochę większych umiejętności od ridera, ale, ale można pojeździć, popróbować. Nie wiążemy się przecież z tymi sprzętami na całe życie. Ja na ten moment jestem zadowolony, cieszę się z tej zmiany, cieszę się z tej próby. Pojeżdżę, na pewno jeszcze nagram parę filmów i spotkacie też moją jakąś ocenę po, po kilku tysiącach kilometrów po tym sezonie. Będę mógł więcej powiedzieć na ten temat. Do zobaczenia, dzięki, trzymajcie się, cześć.